Tak, może po południu pojawić się lekkie zachmurzenie, ale we Wrocławiu padać nie powinno. Też na południowym zachodzie najwyższa temperatura, ale co nas będzie czekać po południu, zobaczymy za chwilę. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. No i piękny Wrocław o poranku. W większej części Polski mamy bezchmurne niebo, tylko nad Zakopanem gromadzą się chmury i to jest dopiero zwiastun tego, co czeka mieszkańców Polski południowej. Wiatr w tym momencie jest słaby i umiarkowany. Jeszcze mgły utrzymują się na Podlasiu. Tam widzialność ograniczona do 200-500 metrów, ale na szczęście te mgły szybko znikają, także lada moment nie powinny już się pojawiać. Na termometrach w tym momencie od 6 do 15 stopni, a dzisiaj po południu do 25 stopni. Najcieplej będzie na zachodzie, a konkretnie w Zielonej Górze, ale cała Polska południowa z chmurami, a w niektórych miastach popada deszcz. Uwaga, intensywne opady na Podkarpaciu i na Podhalu. Tam sporo wilgotnego powietrza, no i też niższa temperatura. W Zakopanem 16 stopni, w Rzeszowie 18, w Krakowie 19. Na północy za to dużo słońca, w Suwałkach przelotny deszcz, no ale tutaj temperatura już mniej wakacyjna, 19, 20, 21 stopni. No to co w kolejnych dniach? Na północy praktycznie do końca tygodnia popada, lokalnie zagrzmi i temperatura też nie będzie się zbytnio zmieniać. W piątek do 23 stopni, a w sobotę do 21. No to niedziela z opadami na północy, lokalnie z burzami, na południu najcieplej do 22 stopni. I poniedziałek i wtorek będą wyglądały podobnie, czyli na północy chmury deszczowe bądź burzowe, na południu wyższa temperatura i padać nie powinno, 22-23 stopnie. Dzisiaj tak naprawdę słońce dominować będzie wzdłuż linii wybrzeża i warto to wykorzystać. Piękna pogoda, bezchmurne niebo, 19-20 stopni, temperatura wody od 18 do 20-21. Na Mazurach za to przelotny deszcz w Suwałkach i w Augustowie, ale w Mikołajkach, w Giżycku, w Węgorzewie pięknie. Na termometrach 20 stopni, taka temperatura powietrza, temperatura wody od 19 do 21. Sprawdźmy południową część kontynentu, no bo tutaj nadal wakacyjna temperatura przede wszystkim. Popada w Saint-Tropez, na Majorce, w Walencji, Barcelonie i La Corunie. Poza tym w Almerii, Gran Canarii, Casablance i Lizbonie padać nie powinno, ale wszędzie temperatura przyjemna, 28, 30, 32 stopnie, najcieplej w Almerii. No ale Chorwacja dzisiaj z niebezpieczną pogodą, ciepło, 31-32 stopnie, ale możliwe, że zagrzmi i w niektórych miastach we Włoszech też może pojawić się burza, także uważajmy. Palermo z piękną i spokojną aurą i wysoką temperaturą 36 stopni i Dżerba z taką samą temperaturą. I na koniec południowy wschód, Samsun deszczowy, ale poza tym bezchmurnie, no i tutaj upalnie. Antalya z temperaturą do 40 stopni, w Antalii też najwyższa temperatura wody 31 stopni. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Teraz to wszystko, do zobaczenia.